Cześć, witam na kanale Infouprawa. Marchewka. Łatwe w uprawie warzywo, które nie zawsze się udaje. Albo wyjdzie mała, albo robaki. Ja mimo, że kiedyś prawie zdobyłem rekord Polski na marchew, bo miała coś około dwa kilogramy, to u mnie jest różnie z uprawą tego warzywa. Potrafi urosnąć no, u mnie mniejsze niż ja to oczekuję. No ale w tym roku liczę na duże marchewki. No dzisiaj informacje o tym, jak siać marchew. Standardowo polecę swoją książkę Infouprawa, jak uprawiać warzywa, którą zakupiło już ponad dziesięć tysięcy osób i wiele osób mi już napisało, że jest to według nich najlepsza książka o uprawie warzyw. Bardzo dziękuję. Jest tam szczegółowo opisana uprawa marchwi, ale też sześćdziesięciu trzech innych warzyw, krok po kroku. Zapraszam do zakupu na stronie infouprawa kropka p l i na Allegro. Jak siać marchew? Najpierw gleba, bo to jest ważne. Gleba piaszczysto-gliniasta, żyzna o P H sześć do sześć i pół. Na ciężkich glebach tak, tak sześć i pół, siedem. Tylko że na takich ciężkich glebach, jak również na kamienistych, marchew z reguły gorzej urośnie. I u mnie gleba niestety jest ciężka. Zmieszałem ją z torfem. Do gleby można dodać kompost czy też obornik, ale uprawa marchwi w drugim roku po oborniku. Jak dacie na przykład teraz obornik, ten, chodzi mi o ten świeży, nie chodzi mi o granulowany, bo granulowany to jeszcze bym mógł teraz dać, ale właśnie chodzi mi o ten świeży, to marchwi nie polecam uprawiać, bo z dużym prawdopodobieństwem korzeń się rozwidli, nie będzie prosty, a właśnie o taki prosty nam najbardziej chodzi. Marchew wysiewam wprost do gruntu lub wprost do doniczki, do takiej, wiecie, która będzie bardziej głęboka. Nie robię rozsady, ponieważ jest to ryzykowne, ponieważ no, możemy z łatwością uszkodzić korzeń i nie będzie prosty. A ja z-, też zwykle sieję dosyć gęsto i później przyrzedzam grządkę. Marchew to warzywo, z którym nie trzeba się spieszyć, no ale można już ją siać bez obaw. Siew od marca do czerwca. Podobno też szanse powodzenia ma marchew siana trochę później. No i marchew można siać też bardzo późno, bezpośrednio przed mrozami zimowymi, tak mniej więcej połowa listopada, początek grudnia. Sianie bardzo późno może przyspieszyć zbiór wiosną o nawet miesiąc, ale jest większe ryzyko niepowodzenia uprawy. Głębokość siewu jeden do dwóch centymetrów. Rozstaw co pięć centymetrów w rzędzie, co trzydzieści centymetrów między rzędami. Niektórzy sieją gęściej i później przerzedzają grządkę. I ja często sieję właśnie gęsto. Teraz różne siewy. Jedne są u mnie gęstsze, drugie są rzadsze. Pokażę całą uprawę krok po kroku. I tak będzie też właśnie z marchwią. Zobaczycie, który wysiew będzie korzystniejszy. Ale jak siejemy gęsto, a nie od razu w docelowym rozstawie, no to trzeba po prostu grządkę przerzedzać. Różnie to bywa ze wschodami marchwi. U mnie zwykle marchewka dobrze wschodzi, ale nie u wszystkich tak bywa. Można uprawiać marchew na redlinach, to jest dobra uprawa. Dobrym pomysłem jest też zrobienie takich no nie za dużych, nie za szerokich rowków i wsypanie tam podłoża do wysiewu, co sprawi, że marchewka ładnie wykiełkuje. Ja tak zwykle nie robię, bo tak jak powiedziałem, nie ma u mnie problemów ze wschodami. Najlepiej nie uprawiać marchwi na tym samym miejscu częściej niż co trzy lata, jak również nie uprawiać po warzywach korzeniowych.
Bardzo gęsto posiane marchewki są bardziej narażone na mszyce. Marchew najwięcej jest atakowana przez połyśnicę marchwiankę. Dobrym sposobem na nią jest posadzenie obok cebuli. Dzięki temu jest szansa, że marchew nie odwiedzą żadne robaki. Też jest tak, że jeśli było ich bardzo dużo, no to i tak z prawdopodobieństwem one będą, ale będą w mniejszej ilości. Więc takie sąsiedztwo Wam bardzo polecam. U mnie właśnie takie sąsiedztwo teraz jest. Ale też dobre sąsiedztwo, inne. Oprócz cebuli. Por, rzepa, rzodkiew, rzodkiewka, sałata, skorzonera. Ale to nie oznacza, że inne warzywa dobrze obok marchwi nie będą rosły, bo będą. To jest po prostu takie dobre, pozytywne sąsiedztwo. Złe sąsiedztwo, kalafior, kalarepa, kapusta. I to tyle. Jak u mnie będzie przebiegała uprawa? Oprócz przerzedzania liczę, że nic więcej nie będę musiał robić. Może nawiozę w późniejszym czasie raz, dwa razy marchewkę nawozem humusowym. Ale podlewanie jest ważne. To znaczy podlewanie tak, aby gleba była lekko wilgotna, ale nie bardzo mokra. Najważniejsze jest podlewanie na początku, gdy nasiona kiełkują i intensywnie tworzą się korzenie. Dobrze jest też podlać w okresach suszy. No, marchew nie lubi mocnej suszy, ale również nie lubi częstego podlewania i ja za często tą marchewkę podlewał nie będę. Informacji teraz wystarczy. Te informacje znajdują się również w mojej książce Infouprawa, jak uprawiać warzywa, więc zapraszam do zakupu. A teraz dziękuję za uwagę, zachęcam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam.